Witajcie. Chcę Was zachęcić w tej części do rozluźnienia się, do poddania się kompletnie grawitacji. Zrobimy to w kilku pozycjach prostych, możliwych raczej dla każdego. Oczywiście mają to być pozycje wygodne, tutaj nie chcemy żadnego ani rozciągania na siłę, ani trzymania napięcia mięśni. Chcemy po prostu wejść w pozycję, ułożyć ciało i puścić wszystko. Także będziemy w każdej z tych pozycji po jakiś czas spędzimy. Obserwuj, jak wtedy Twoje ciało reaguje, jak Twój umysł reaguje, czy pojawia się jakieś napięcie, chcesz wyjść z pozycji, masz zniecierpliwienie. Więc to wszystko pokazuje nam też, na ile umiemy sobie odpuścić, na ile możemy tak naprawdę pozwolić sobie, dać sobie tą, to przyzwolenie na rozluźnienie się, na regenerację i po prostu na bycie, bycie tu i teraz, bycie ze sobą, w swoim ciele, w swoim sosie. Więc do tego chcę Was zachęcić tymi paroma ćwiczeniami. Rozpoczniemy leżąc na plecach. Połóż się wygodnie i przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Złap się delikatnie za nogi, tak od zewnątrz, mając zgięte łokcie. Zrób szeroki wdech. I z wydechem rozluźnij jak najbardziej nogi, pośladki i pozwalaj kolanom zbliżać się naturalnie do tułowia, lekko na boki. Nie ściskam teraz nóg, nie chcę żadnego napięcia wytwarzać w udach, w brzuchu. Chcę pozwolić, żeby tak jak biodra mnie prowadzą, aby kości nóg się ustawiły. I teraz będziemy się chwilkę bujać na boki. Spokojny oddech. Z pośladka na pośladek pozwalam na takie delikatnie rozciągające ruchy w biodrach. Rozluźniam dół pleców. I znów zatrzymuję się gdzieś w centrum. Robię wdech, z wydechem jeszcze bardziej rozluźniam nogi. I teraz powoli opuszczamy stopy na ziemię. Wyprostuję lewą nogę do przodu, natomiast prawa teraz będzie znów przy klatce piersiowej, ale chwytam się tylko prawą ręką. I znów pozwalam na to, żeby to kolano naturalnie się kierowało. Generalnie z reguły jest rotacja w biodrze lekko na zewnątrz, więc to kolano nie będzie szło do mostka stricte czy do klatki, tylko lekko w bok. Więc naturalnie pozwalam na ten ruch. Noga jest rozluźniona, druga noga też jest rozluźniona. Generalnie leżę jak najbardziej ciężko, swobodnie na ziemi, całym ciałem. I tylko pozwalam na delikatne wdechy i wydechy.
Coraz bardziej rozluźniam się w udzie wewnętrznym, w pachwinie. Jeśli ta noga chce pójść niżej, pozwalam mi na to, żeby poszła niżej. Wszystko ma być również z taką miękkością, aby nie, nie tworzyć nigdzie bólu, napięcia, więc jeśli czujesz, że gdzieś pojawia się napięcie, wróć troszkę wyżej, pozostań na takim etapie, który jest komfortowy. I przede wszystkim oddychaj i rozluźniaj się. I po chwili wracam tą nogą do linii, opuszczam ją na ziemię. Rozluźniam, czyli zanim zegnę drugą nogę, to przez chwilę niech się obie nogi rozluźnią. Teraz ręce niech pójdą za głowę, wydłużam całe ciało przez chwilkę, robię wdech. I z wydechem puszczam wszystko pasywnie do ziemi. I teraz przyciągam drugą nogę. Chwytam się za kolano. Pozwalam teraz, żeby noga kierowała się na zewnątrz. Powolutku, stopniowo. Pozwalam jej się przyciągać do tułowia i do ziemi, i na bok. Rozluźniam się w biodrach. Może pojawić się to rozciąganie we wewnętrznym udzie, jak najbardziej. Delikatne otwieranie pachwin. Natomiast to rozciąganie przynosi ulgę, jest spokojne. Nie mam poczucia naciągania zbyt mocnego, agresywnego. I delikatnie przyciągam nogę z powrotem, opuszczam stopę i rozluźniam. Teraz przeciągam się znowu. Wydłużam ręce, obie nogi. Robię wdech, pozwalając, żeby ten wdech wypełnił całe ciało. I wydech. Puszczam wszystko pasywnie. Teraz zegnimy obie nogi. Stopy są na ziemi, rozszerzone, kolana również. I ręce mogą być po bokach, mogą też być za głową nawet, wtedy boki są bardziej otwarte. I pozwalam na takie przyjemne przetaczanie nóg z jednej strony na drugą. Robię wdech podnosząc i z wydechem opuszczam. Robię to dwa, trzy razy.
I wracam do centrum. I teraz przeciągam ponownie prawe kolano, chwytając lewą dłonią. Przetaczam się na bok w lewą stronę, tak żeby oprzeć się na zewnętrznym biodrze, zewnętrznej stronie lewej nogi. Pozwalam, żeby prawa noga jak najbardziej opadała teraz w lewo. I ta noga na dole, ona też jest zgięta i ją rozluźniam. Także jestem w takim skręcie, ale bardzo pasywnym. Teraz ta ręka prawa, ona nawet jeśli bark się oderwie, to najważniejsze, żeby ją rozluźnić, puścić ten bark w dół, puścić łokieć, on sobie będzie grawitacyjnie opadał. I ponownie robimy kilka szerokich oddechów. I powolutku przetaczamy się. Wracamy na matę, na plecy. I teraz zmiana, druga noga. Łapię kolano przeciwną dłonią. Przetaczam się, przetaczam też dolną nogę, zgięta noga jedna i druga. Pozwalam tej stopie opaść, kolanu udu opaść tyle, ile może. I wyciągam drugą rękę i luźno puszczam. Także bark opada grawitacyjnie i noga opada grawitacyjnie do ziemi. I znów tylko obserwuję oddech, pozwalam na to rozluźnienie. Jeśli dobrze Ci będzie w takiej pozycji, pozostań tak długo jak chcesz, jak potrzebujesz. Oczywiście fajnie, żeby te czasy były mniej więcej równe po obu stronach, więc można sobie liczyć oddechy, można włączyć sobie timer. W takiej pełnej praktyce yin, mniej więcej tego typu teraz pozycję robimy, yy, trzyma się po pięć minut na każdą stronę. To są dość długie czasy, dlatego jeśli nie będzie tego w tym filmie, natomiast możesz sobie właśnie włączyć pięć minut na timerze i być w tej pozycji, obserwować, kompletnie się poddawać. Wracamy delikatnie. I znów się przeciągniemy chwilkę, niech całe ciało się wydłuży z wdechem. I z wydechem puszczamy wszystko do ziemi. I znów można tu zostać chwilę, kilka oddechów. Potem chcemy y, usiąść, więc delikatnie się przetaczam w bok i podnoszę. Teraz przejdziemy do rozciągania bardziej skierowanego na bark i na klatkę piersiową w taki pasywny sposób. I będziemy to robić na brzuchu. Więc najpierw ustawiam się na brzuchu wygodnie. Następnie wyciągam jedną rękę najpierw do boku.
Mniej więcej w linii z barkiem może być to niżej, szczególnie dla osób, które mają sztywne stawy barkowe, wtedy lepiej mieć niżej dłoń. Czyli tutaj, tutaj, może nawet tutaj, tak żeby rozciąganie było delikatne. Następnie uginam y, tą nogę od zewnątrz i odpycham się dłonią z boku, żeby przetoczyć ciężar ciała w kierunku wyciągniętej ręki. Opuszczam stopę wygodnie na ziemię, przenoszę ciężar na ten bark i sprawdzam, ile mogę się przetoczyć w jego stronę, żeby to rozciąganie było delikatne. Głowa jest oparta na ziemi i się rozluźnia. I pozostaję, oddycham spokojnie, pozostaję, przetaczam się z czasem delikatnie w kierunku ziemi. Tą rękę można zostawić z przodu, można ją też położyć luźno na boku, zsunąć tutaj, więc też można ten bark otwierać grawitacyjnie. Świadomie przy każdym wydechu opadaj w kierunku ręki, opadaj na bark. Niech całe napięcie rozpuszcza się przy oddechu. Powolutku wróć, asekurując się dłonią, opadnij na brzuch. Bardzo delikatnie wycofaj rękę z powrotem. I teraz przeciwna dłoń. Wyciągamy rękę do boku, dłoń wnętrzem do ziemi. Zginamy przeciwną nogę, rękę i przetaczamy się leciutko na drugą stronę. Powoli odczuwam, jak ten ciężar się opiera. Ile mogę się przechylić do tyłu. Ustawiam górną rękę też wygodnie i teraz pozostaję, oddycham. Koncentruję się na tym opadaniu ciała. Chyba że dekoncentruje mnie mucha. Koncentruję się na opadaniu ciała do ziemi. I na świadomym, spokojnym, płynnym oddechu. I delikatnie wychodzę, przetaczając się z powrotem na brzuch.
Daję sobie chwilkę i teraz chcę podnieść się na kolana. Robię to bardzo delikatnie. Używam wydechu, żeby odepchnąć się rękami. Przechodzę prosto na kolana. Teraz ustawiam kolana i stopy równolegle. Przechodzę do skłonu z rozciąganiem również ramienia, barku, ale w po przeciwnej stronie, od zewnętrznej strony. Teraz przenoszę na przykład prawą rękę w lewo, w linii mniej więcej w tej osi barku. Przenoszę ją tak, żeby położyć się na zewnętrznej stronie ręki. Kładę bark i kładę głowę. Gdyby nie było możliwe tutaj zejście całkiem barku, czasem przy większym napięciu w plecach, barku tak jest, wtedy możesz podłożyć sobie koc, zrobić po prostu wyższą konstrukcję, na której możesz się położyć. Głowa opiera się na boku. I teraz górna ręka może w zasadzie tutaj pozostać, delikatnie stabilizować ciało w tej pozycji. Można też, jeśli masz balans, możesz to zrobić bez napięcia, wyciągnąć rękę do przodu. I też opadam, koncentruję się na tym, aby położyć się ramieniem, barkiem jak najbardziej na ziemi. I rozluźnić zewnętrzną stronę, rozluźnić rejon łopatki, górne plecy, szyję. I ta górna ręka też może pójść do tyłu. Czyli jeśli tutaj jest Ci wygodnie, możesz swobodnie oprzeć się ciężarem, nie potrzebujesz żadnej asekuracji dodatkowej, wtedy możesz przenieść luźno górną rękę za plecy, tak jak wcześniej, i znów tak pozostać. I po jakimś czasie, żeby wyjść z pozycji, zaasekuruj się dłonią, odepchnij z wydechem, powolutku wróć na obie ręce, tylko ja tutaj znajdź balans, równowagę i przejdź na drugą stronę. Przeciwna ręka teraz na zewnętrznej stronie niech się położy, kierując się do boku, opuść głowę, oprzyj ciężar i głębokie, świadome, spokojne oddechy. I teraz różne warianty, albo ręka idzie do przodu, a może za plecy.
I delikatnie wychodzę, odpychając się od ziemi. Wracam do centrum i na koniec siadam na stopach. Opuszczam czoło na ziemię,
A dłonie przesuwam do tyłu i kompletnie puszczam ramiona i barki. Chwilkę bujam się na boki. I w tej pozycji bądź tak długo, jak jest Ci przyjemnie, jak możesz się rozluźniać. I poddawaj się kompletnie grawitacji już od strony i bioder, i głowy, rozluźniając całe plecy. Jeśli uda Ci się pozostać tak kilka minut, wtedy to rozluźnienie będzie jeszcze głębsze.